Początkowo regulacje wprowadzające w Polsce obowiązkowy KSeF zakładały obowiązek fakturowania w tym systemie zarówno w strumieniu B2B, jak i B2C, czyli na rzecz konsumenta. Po szerokich konsultacjach przepisów wprowadzających KSeF Ministerstwo Finansów skłoniło się jednak w stronę postulatów podatników i zgodziło się, aby fakturowanie w strumieniu B2C było w KSeF-ie dobrowolne. Oczywiście nadal podatnicy będą wystawiali faktury VAT na rzecz konsumentów wyłącznie na ich żądanie. To konsument będzie decydował, czy chce otrzymać od podatnika fakturę. Jeżeli natomiast podatnik zdecyduje się wystawić tę fakturę w KSeF-ie, to będzie musiał dostarczyć ją do konsumenta w inny sposób, to znaczy poza KSeF-em. Wizualizację faktury dostarczy mu na przykład drogą mailową czy w formie wydruku. Dodatkowo takie wizualizacje będą oznaczane specjalnymi kodami QR. Choć fakturowanie B2C nie będzie obowiązkowe w KSeF-ie, to będzie to korzystna opcja dla wielu podatników, szczególnie wystawiających duże wolumeny faktur, ponieważ ograniczy to biurokrację związaną z weryfikacją odbiorcy faktury, co może pomóc w uniknięciu sankcji KSeF związanych z niewystawieniem faktury w KSeF-ie, pomimo istnienia takiego obowiązku. Warto już teraz podjąć w spółce decyzję, czy chcemy fakturować naszych konsumentów w KSeF-ie, czy poza nim i odpowiednio dostosować nasze procedury księgowo-finansowe.